To ja też to kurwa robię. O! Anubis, Anubis.
Dawaj.
Zamknąłem go. Napierdalaj to.
Kurwa, nie ma, nie wziąłem dwójki, ja pierdolę.
Co ty robisz? Bij go.
No kurwa! Patrzyłem, kurwa, bo nie wziąłem.
Co jest kurwa? W kogo, w kogo? <laughs> Ja pierdolę.
Kurwa, nie w tą stronę. A!
O siema. Ale pojechał kurwa. Zamykam go. Co jest kurwa? Kurwa! Kurwa mają!
Afrodite, Afrodite! O!
Dobra, ja idę ze dwóch na chwilę do kibla, tylko kurwa nie drzyj pizdy tylko, okej?
No dobra. No dobra. O! No i leżysz, szmato. Kurwa! <laughs> Jeszcze raz. No nie, no nie, no moja trójka! Biorę blinka, kurwa. No i dobra gra, kurwa. 8-14, kurwa. Jeb!
Okay.
Kurwa, no i dwójki nie moi trójki! Kurwa, jebać czarnuchów. Czarnucha się nie da, kurwa! Patrz, co mu robię.
Dawaj kurwa, dawaj.
Fatalisa mam! Fatalisa mam! I chuj, mam deda, no.
Kurwa, nie trafiłem. <laughs> Nie
Mam deda, kurwa. Ja pierdolę, no!
Za dużo rotatujesz.
Kurwa, no! Kurwa, małpa.
Nie.
Kurwa! No pan ulta już puszcza, no to za kurwa idiota, no. Nie, nie ma.
Dobra, wypierdalam.